Cześć, dzień dobry, powiem Wam, że co słoneczko, to jednak słoneczko, nawet jak jest na minusie. Jak jechałyśmy, pokazywało mi minus dwa i pół stopnia, a mimo wszystko czuję się po prostu fantastycznie, rewelacyjnie, jest power, jest humor. Wstałam też dzisiaj wcześniej, bo Lila się ocknęła przed szóstą z płaczem, że zgubiła jedną myszkę. E, I w sumie stwierdziłam, że skoro nie śpimy, to idziemy od razu na dół. Weszłam pod prysznic, ogarnęłam się i czuję, że, że to będzie mój dzień, że to naprawdę będzie mój dzień. E, co? Trzaskam drugą kawę. Powiem Wam, że ta kawa ze Starbucksa, taka czerwona, ja ją kupiłam w Kaufie. No tak mi wchodzi, po prostu przepyszna jest. To ogólnie nam się kończy, więc wzięłam w Biedronce, taką znalazłam. Nie wiem, czy jedna mi nie podeszła, ta czerwona jest dobra. Zobaczymy jak ta, bo nie pamiętam właśnie jaką brałam. Ta jest medium. E, więc muszę poszukać gdzieś tam na filmach, bo na pewno ją pokazywałam. E, więc tak, byłyśmy szybko w Biedronce, miała być jeszcze biblioteka, ale w sumie byśmy czekały pół godziny na otwarcie, więc stwierdziłam, że załatwimy to później. Miałam się odzywać, a prawda jest taka, że y, zajęłam się sprzątaniem. Tak jakoś y, dzisiaj jest ten dzień, kiedy mi się chce. Y, na razie ogarnęłam właśnie jakieś tam śmieciuchy, pranko, ale też powycierałam te wiszące półeczki, których u nas w sumie trochę jest. Wiem, że ludzie raczej tak, mm, mm, jakby to powiedzieć, yy, źle patrzą na takie półeczki, może w ten sposób, bo no, są one niepraktyczne. One, no niestety, mm, będą łapały kurz i wiadomo, że wszystko to, co będzie na nich stało, leżało, też będzie łapało kurz. Ale nie wiem, jakoś tak mnie one pasują, więc no ja wiem, że to wiąże się z dodatkową pracą, ale już w sumie poświęcenie tych dwóch, trzech minut, minut na przetarcie tych dodatkowych półeczek, okej. Nie stoi też na nich nie wiadomo co, więc też nie muszę naprawdę tutaj stać i wiecie, i wycierać, i przecierać, i myć, więc spoko. Jeszcze tą bardzo lubię, jakoś tak mi się podoba. Więc, więc tak o. Zostało nam w sumie jeszcze jedno miejsce, to gdzie jest telewizor, ta ściana, w ogóle tamten punkt pokoju trzeba w końcu ogarnąć. Ja nawet nie będę Wam pokazywała, co tam się teraz dzieje.
bo, bo tam się <laughs> źle dzieje. Ale no tak jak wspominałam, kombinujemy. Mm, mamy prawie ogarnięty pokój dziewczyn, więc myślę, że jak to skończymy, to zajmiemy się tutaj tym salonem i będziemy mogli powiedzieć, że jest, że jest prawie okej. I tak, popatrzyłam na książki, więc stwierdziłam, że powiem Wam coś o tej książce. Była fajna, naprawdę y, przyjemnie mi się ją y, czytało. Może... Y, w sumie sama nie wiem, czy to było rozczarowanie, czy nie, czy po prostu kwestia tego, że już trochę tych książek przeczytałam, więc, więc mniej więcej wiem, co może się wydarzyć. W każdym razie y, podobała mi się. Naprawdę tak po prostu płynęłam przez tą książkę, przez akcję tej książki. Tutaj mamy historię małżeństwa młodego Bena i Belli. Bella oczywiście, jak się zapewne domyślacie, jest kobietą przepiękną, wykształconą, odnoszącą sukcesy zawodowe i wpada w barze na Bena. Ma ona jednak, no, taką, można by powiedzieć, ciemną stronę, pewną tajemnicę. I, no i kombinuje, kombinuje dziewczyna. Więc tak, tyle Wam powiem, aczkolwiek końcówki naprawdę się bardzo, bardzo, bardzo spodziewałam. Samego, samiutkiego końca. I wiecie co, tutaj jak skończyłam czytać tą książkę, to przyszło mi do głowy takie jedno zdanie podsumowujące tą książkę, czyli co za chora rodzina, tak mogę powiedzieć. Z kolei teraz czytam książkę tego autora, nie będę wypowiadała, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Musso, to, to mogę powiedzieć, imienia nie wiem, nie będę strzelać, nie będę kombinować, bo nie mam pojęcia. Sekrety życia pisarzy. Um, Myślałam, że ta książka będzie troszeczkę inaczej ujęta właśnie, że skupi się na tych pisarzach. No i w sumie tutaj mamy postać głównego bohatera pisarza, który no, wycofuje się z Nathan, który wycofuje się tak jakby z tej branży, osiada sobie na małej wyspie, żyje sobie spokojnie, z dala od świateł, fleszy i tak dalej, i tak dalej, no ale są ludzie, którzy bardzo chcą się dowiedzieć, co się stało, że zrezygnował, tym bardziej, że był tak znany, że jego książki zdobywały po prostu uznanie. I, i mamy tutaj, tak jak czytałam już kilka różnych postaci przedstawionych. Mamy dziennikarkę, która jakimś dziwnym sposobem przebija się troszeczkę przez tą ścianę takiego, wiecie, odludka. Mamy też postać młodego pisarza, który dopiero w zasadzie chce zaistnieć na rynku, więc nie wiem, jak to się dalej potoczy. Nie mam pojęcia, nie będę strzelać, bo tutaj ciężko jest mi ten temat nieco ugryźć. W każdym razie już wiem, że będzie coś połączonego z kryminałem, bo mamy pierwsze morderstwo. Czy ostatnie, nie mam pojęcia. W każdym razie jest pierwsze morderstwo, więc czuję, że będzie też prowadzone jakieś tam śledztwo.
My już jesteśmy w samochodzie, bo jedziemy oczywiście po Lili, ale jeszcze najpierw do biblioteki. Specjalnie wyjechałam wcześniej, żeby jeszcze podskoczyć do Biedronki. Dostałam cynk, że pampery są w promocji jeden plus jeden, więc wiecie, biorę koniecznie. No i jeszcze teraz biblioteka po Lili i już do domu, żeby sobie spokojnie spędzić dzień. Może się przejdziemy w sumie, taka pogoda chyba całkiem, żeby się gdzieś wybrać. Ojejciu, kochani, powiem Wam, że to był taki długi dzień. W ogóle dzisiaj tak, ostatnio w ogóle idzie mi jakoś tak lipnie to nagrywanie, ale, że tak powiem, skupiam się po prostu na troszeczkę innych rzeczach. Tak myślałam, że może wieczorem uda mi się co nieco dla Was, tak wiecie, wykombinować, ale na razie czuję, że mam chęć tylko wejść pod prysznic, uwalić się z jakąś książką i, i tak troszkę pochillować. Też odpaliłam sobie New Moon, Księżyc w Nowiu, chyba tak, e, drugą część Zmierzchu. Wczoraj oglądałam pierwszą, tak stwierdziłam, że wiecie, tak dla takiego odmurzenia totalnego, żeby się nawet nie koncentrować, więc spoko, do puzli, bo układam puzzle, pokażę Wam potem. No a dzisiaj idziemy za ciosem, druga część. Peeling wjeżdża, bo czuję, że na, coś na tej twarzy mi tak zalega. Więc wiedzie, peeling, yy, ogólnie na takie zdzieraczki nie pozwalam sobie zbyt często, ale no czasem czuję, czuję, że ta skóra, wiecie, tak się domaga mm, zdzierania, więc yy, no wkroczy zdzieranko, szybciutki prysznic, taki ciepły. Coś mi się stało? Mm, taki cieplutki prysznic i idę, mówię, posadzić <laughs> tak tyłek wygodnie na kanapie. Jeszcze ogólnie dziś, powinnam dzisiaj e, co nieco ogarnąć, ale dobra, tak sobie myślę, że jak nie dzisiaj, to jeszcze jutro. Planuję ruszyć gdzieś tak dziesiąta, chwilę po dziesiątej, więc myślę, że jak powynoszę rzeczy, bo mamy parę rzeczy do zabrania, to jeszcze będę widziała, co tam mm, ewentualnie mogę zrobić, żeby było lepiej, przyjemniej, ładniej. Ale i tak mi się wydaje, że jest progres. Ogarnę jeszcze tylko stół w kuchni mm, i, i mamy to.
Standardowo przy poniedziałku mamy zaliczony shopping kauflandowski. Dzisiaj w sumie niezbyt obfity, ale wydaje mi się, że tak jak na mnie i na dziewczyny w zupełności wszystko wystarczy. Mamy w środku obiad, czyli kurczaka z rożna. Co, zrobimy sobie jakieś spaghetti, a potem najwyżej co nieco sobie dokupimy. Nawet dzisiaj zaszalałam, pozwoliłam Lili wziąć ciastka, więc wybrała delicję.
Okej, to mogę zjeść?
Także tak. To co, po krótkiej przerwie próbuję, zobaczymy jak to wyjdzie, wdrożyć się znowu do vlogowania. Nawet coś tam Wam nagrywałam, ale to w sumie było tak na zasadzie, wiecie, że dwie minuty nagrane z całego dnia, więc pewnie tego koniec końców nie wykorzystam w takim vlogu, a może bardziej w, w takim filmie z, z zimy, takie wiecie, podsumowanie zimy właśnie, muszę w końcu do tego też przysiąść, bo tu już mamy marzec. Więc ten film powinien zaraz wskoczyć, żeby nie było tak jak ostatnio, że będzie dwa miesiące spóźniony. Byliśmy, jak to przy poniedziałku, na zakupach w Kaufie, przy okazji yy, weszłam do yy, Pepco i powiem Wam, że złapałam całkiem ładną rzecz. Dobra, to Wam pokazuję. To jest taki wazonik, malutki, ale naprawdę ładny, taki do yy, żonkili, do takich żółtych kwiatków będzie jak znalazł, bo my mamy takie, wiecie, też z Pepco, tylko że one są duże, szerokie, więc tutaj takie drobne kwiatki nie wyglądają zbyt atrakcyjnie. A w takim maluszku myślę, że będzie przepięknie. Oprócz tego złapałam dwie podkładki właśnie na ten stół, żeby tak y, fajnie wyglądał. Zaraz tutaj w ogóle zrobimy szybkie sprzątanie rzeczy, wiecie, totalnie niepotrzebnych. I co tak, zapobiegawczo wzięłam rękawiczki ogrodowe dla Lili, bo znając życie, ona będzie się pierwsza rzucała do tego, żeby nam pomóc. Mm, wzięłam gacie z Frozen. To jest ostatnio u nas y, wzór na topie. I jeszcze talerzyki, bo u nas często one są w praniu, więc dwa dodatkowe nie zaszkodzą. Tak, urzędujemy sobie trochę na górze, zaraz Wam pokażę, co się tutaj pozmieniało. Na dole gitarka. A na razie mamy maraton puzzlowy. Przyszły do nas trolle, zresztą wrzucę Wam w sumie moje zamówienie z Bonito, bo było takie dosyć konkretne. Tutaj, kochanie.
Tutaj?
Tak, tutaj. I zaraz biorę się za prasowanie. Nie chcę, ale muszę, więc wiecie. Rączkę?
Mamo.
Go uśmiech.
Więc tak, jeśli chodzi o te zmiany, to pojawił się ten regał. On jest z Jyska. Wiem, że tego typu regały są też dostępne w e, Ikei. To na i, to na i. E, ale tak, my kupiliśmy w Jysku, bo chcieliśmy zobaczyć, jak się ten regał będzie prezentował, więc prezentuje się o w ten sposób. Zamówiłam w Jysku te kosze. No i na razie wszystko wygląda o w ten sposób. Pewnie tutaj będzie, wiecie, jeszcze szachermacher. Tamten kosz oczywiście muszę wywalić. Mm. No ale na razie tak. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie porządek. A ja w sumie przyszłam na górę w jednym celu, a mianowicie będę prasować. Poszłam za radą koleżanki, która mi powiedziała, że jak robię pranie, to żeby po prostu odkładać sobie rzeczy, wiecie, do przeprasowania, żeby nie robić tego po każdym praniu, tylko uzbierać sobie te kilka rzeczy. Więc tak zrobiłam. Mam jakieś ubrania, mam jakąś pościel, więc zaraz to szybciutko ogarnę. Pozmieniam w ogóle też nam pościel, bo to już dawno się temu się kwalifikowało, ale że nas nie było, to stwierdziłam, że zrobię to dopiero jak wrócimy. Więc, więc tak.
Mamo, dasz mi papier, bo no ma kolutkę i musimy jechać.
Słucham? Nunuś ma gorączkę.
Tu dasz mi papier.
A nie mam, kochanie. To przy okazji dziewczyny też tutaj, wiecie, jak są ze mną, to one się tak oswajają spokojem, więc też taka korzyść.
O, już mam. Jest tutaj.
Jadę do Biedronki, bo usłyszałam o soku, takim, wiecie, świeżo wyciśniętym, więc stwierdziłam, lecę po składniki, po składniki, no <laughs> po owoce. E, bo w sumie mamy tylko dwie pomarańcze, a wiadomo, że z tych dwóch pomarańczy jakoś tak dużo tego soku mi nie wyjdzie. Więc jeszcze jakiś grejpfrut by się przydał. I, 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 i tak, jeszcze oksy chyba kupię przy okazji, bo już tyle razy miałam kupić, a po dziś dzień nie kupiłam, więc yy, ogarnę te niektóre plamy. Niby mamy taki, wiecie, odplamiacz, yy, taki, który się po prostu yy, nanosi, ma takie wypustki i tym się pociera plamę i miał być taki, wiecie, mega fantastyczny i cudowny i wspaniały. Ale no coś nie jest taki mega fantastyczny, cudowny i wspaniały, więc jadę po prostu po oksy, bo oksy jest akurat sprawdzony, wiem, że działa, także... Także tak. A ja znowu to sobie robię, układam puzelki. Zostało niebo i powiem Wam, że to jest jakaś masakra. A żeby sobie ten czas umilić, świeżo wyciskany soczek. Voila. Gotowe.
I tak powiem Wam, że układanie tego typu elementów to pikuś. Nawet tutaj takich drobiazgów jak ludzie, tego pomostu, czy tam łódeczki, to też chill. Najgorsze jak dla mnie było niebo. Najwięcej czasu. Woda jeszcze właśnie przez to, że ona tutaj, wiecie, ma różne odcienie, była taka dosyć łatwa. No, drzewa też powiedzmy, że tutaj były ciemniejsze, tutaj takie dużo, dużo jaśniejsze, gdzieniegdzie z takimi podżółtawymi elementami, więc luzik, ale właśnie to niebo. No ale dobra, ułożone. Pewnie za jakieś półtora tygodnia, dwa tygodnie znowu mnie najdzie, żeby otworzyć następne.